Jestem, ja pierwszy miałem głos, kolego prezesie. Panie dyrektorze, jestem wstrząśnięty pana odpowiedzią ostatnią. Nie, stanowcze nie, jako związki mówimy nie. Nie taka była idea tworzenia zasobów państwowych, żeby utrzymywać zorganizowane kapitały obce. Nie taka była. Każdy sobie zdaje sprawę z przedmiotu dzierżawy. To, że nie może być tłumaczeniem, bo on poniósł koszty. Jak ktoś się umawia w cywilnym obrocie, to obowiązuje okres dzierżawy i każdy ma świadomość, że to nie jest argument. I dziwi mnie, że urzędnik państwowy odpowiedzialny za przestrzeganie konstytucji i prawa wypowiada takie herezje przeciwko rolnikom i preferencje tworzy dla tych, którzy nie mają prawa do ziemi, a jednocześnie bezcześci ten rząd hasło. Przecież Telus, minister i premier w kościele w Radomiu odprawiali mszę i mówili, ani piędzi ziemi. Przed chwilą to minister potwierdział, a praktyka jest to, co powiedział Adam, całkiem odwrotna. Dlaczego pan mataczył, wyjaśnię państwu. Bo znamy dokładnie przyczynę. Znamy przyczynę. Nie wnieśliśmy dzisiaj tych transparentów, które pokazaliśmy przed ministerstwem. Oświadczam, przy tej transakcji mamy ślady potężnej korupcji. W tej sprawie złożyłem, odpowiadam na wczorajsze pytania. Panie Przewodniczący, jeżeli zabieram głos, to tylko szukając pomocy parlamentarzystów, bo wyczerpuję wszystkie prawa napisane mi. I zawiadomiliśmy prokuraturę, organy ścigania, o tym jest zawiadomione, prokuratoria generalna. Natomiast ostatnim ogniwem jest prośba do państwa, do posłów i przemowa do waszego sumienia. Nie miejcie tyle takiej dwuznaczności, chłopaki. Solidarność miała na sztandarze polska ziemia dla polskich rolników. A dziś mając władzę, szefa związków ministrem, który w namiocie siedział 12 lat temu, znaczy w 12 roku pod Kopaczową i strajkował, domagał się tego, dzisiaj mając władzę, wy się zachowujecie jak rządy, którym zarzucacie takie zachowanie. Całe nieszczęście polega na tym, że mnie nie można, może mnie zamkniecie za chwilę, bo ja mam pełną wiedzę z 40 lat i mnie nie da się oszukać, bo ja to prawo tworzyłem. I proszę państwa, nieprawdę mówi dyrektor. Otóż przyczyną protestu tych rolników od 10 miesięcy i czynnego od 6-4 miesięcy jest złamanie przepisów przez dyrektora KOWR-u. Wręcz jest to według nas przestępstwo i tak jak mówię, zawiadomiłem prokuraturę generalną. Minister Telus też nam oświadczył, że zawiadomił, czyli to samo stwierdza umownie, co i my. Tam doszło do przekrętu następującego.
Po prostu wicedyrektor KOWR-u przedłużył umowę aneksem numer 9, do którego nie miał upoważnień pana Humięckiego. I teraz, panie dyrektorze, my też umiemy swoje prawo. Niech pan publicznie powie, że pan daje kontrasygnatę do aneksu numer 9. Ma pan takie prawo ustawowe błąd swojego pracownika uznać za obowiązujący zgodny z prawem. Umowa numer 9 przerwała bieg prawny dzierżawy. A pan osobiście podjął decyzję, mam to na piśmie od was, że pan skorzystał z uprawnienia ustawowego i pan przedłużył z własnej woli tę umowę, już nie urzędnicy, że wyrzuciliście zastępcę, bo uznaliście jego winę w tej sprawie, bo on rzeczywiście zawinił. I panie dyrektorze, jeżeli nie popełnił pan przestępstwa, to pana przeproszę, ale dziś muszę bronić rolników. O im nie chodzi o rury, kanały, rowy. A co badała komisja ministerialna? Żeby chłopów odciągnąć i ogłupić społeczeństwo. Myśmy nie wnosili o komisję badania rur, przepustów, tynków, obór przez tego Francuza. Nie badali. Myśmy żądali unieważnienia umowy, gdyż ona z mocy prawa wygasła i kończąc, on również może przystąpić do przetargu. A może, tak jak jest to na tych filmach, które ujawnił Francuz, pisze, siedzą przy stoliku i przy kielichu decydują, komu Staszak i inni dają ziemię. A przywódcą tej zorganizowanej grupy przestępczej, pisze to Francuz, jest prezes Krylusz Mulewicz. Jego zdjęcie jest w wersji angielskiej, francuskiej i polskiej. Krąży to po sieci. Panie dyrektorze, niech pan przeprosi tych chłopów, niech pan uchyli, unieważni umowę i puści ją do przetargu. My tego nie odpuścimy. Obiecuję panu. Aneks numer 9 jest niezgodny z prawem, pan dobrze wie. A pan wydaje opinię do innych aneksów i pan wprowadza organy państwa w błąd. Bo one wydają opinię, a tu potem pan pokazuje, no przecież prokuratoria nie dopatrzyła się, bo pan nie zapytał o aneks numer 9. Aneks numer 9 przerywa bieg umowy, proszę pana. I nie oszukujcie tych rolników, na miłość boską.
Dziękuję bardzo. Pan dyrektor odpowie. Pan dyrektor odpowie, czy aneks numer 9.
Nie, proszę państwa, ja bardzo proszę, bo mówię, ja mam więcej pokory i szacunku również dla rolników, jeśli chodzi o te działania. I dlatego mówię, też czekałem na opinię prokuratorii, która, mówię, jest specjalistycznym podmiotem, który dba o to.
Ale z aneksem 9 pytał pan o dziewiątkę?
Ależ całokształt procesu tutaj przedłuża.
To niech pan pokaże tę opinię. Nie może być tajnych dokumentów.
Proszę przeczytać sobie ustawę o prokuratorii, są te opinie dla odpowiednich organów i podlegają tutaj zasadzie poufności, w związku z czym Ja nie mogę tutaj wbrew prawu działać. I mówię, dla mnie jest to instytucja, która jest no, upoważniona, zarówno Najwyższa Izba Kontroli. Mówił pan o zgłoszeniu do prokuratury. Czekam cierpliwie i mówię, i będę współpracował w tym zakresie. Ja nie, w przeciwieństwie do pana nikogo tutaj nie oskarżam o nic. Uważam, że to było w dobrej woli wszystko zrobione. I jeszcze raz państwu mówię, o ile ustawa ta z 11 roku uchwalona dawała, znaczy tutaj obligatoryjnie zobowiązywała do wyłączenia podmioty i pod sankcją właśnie tutaj już niemożliwości przedłużenia, o tyle w tej chwili właśnie to, co robi Ośrodek Krajowego, <laughs> Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, przepraszam, <laughs> trochę emocje, dbamy o możliwość powiększenia gospodarstw przez rolników indywidualnych, na powiększenie gospodarstw rodzinnych.
I zgodnie z prawem?
Świadczy w pana ocenie, w pana ocenie, w pana ocenie.
Bardzo proszę, następne pytanie. Pan z końca, no.